Witam po wakacyjnej przerwie. O co chodzi z systemem ETS2? Ile za niego zapłacimy? Kiedy wejdzie w życie? No i dlaczego nikt o nim nie mówi? Europejski Zielony Ład, pakiet Fit for 55 to nie tylko dyrektywa budynkowa, to nie tylko rolnictwo, to nie tylko zakaz sprzedaży nowych aut spalinowych, ale również coś takiego, co zostało wprowadzone w ramach Europejskiego Zielonego Ładu i pakietu Fit for 55. Dyrektywa, która została opublikowana ponad rok temu w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej, dokładnie w maju 2023 roku. Dyrektywa nazywana ETS2, no a tak naprawdę podatek od paliw, który wejdzie w życie w 2027 roku. Ale po kolei. ETS2. Skoro jest ETS2, to oznacza, że istnieje również ETS1. ETS1 polega na tym, że każdy podmiot, który jest objęty systemem wykupu uprawnień do emisji dwutlenku węgla i znajduje się wśród tych sektorów, które są objęte systemem ETS1, musi na rynku wykupywać odpowiednie uprawnienie. Ten system został wprowadzony przez Unię Europejską w 2005 roku, no i zgodnie z zasadą zanieczyszczający płaci, czyli ten podmiot, ten producent, który emituje, musi za tą emisję, za każdą tonę emisji dwutlenku węgla po prostu wykupić odpowiednie uprawnienie, czyli krótko mówiąc zapłacić za emisję. Dotychczas systemem ETS1 były objęte takie sektory jak na przykład energetyka, czyli elektrownie, metale, przemysł ciężki, ciepłownictwo, branża papiernicza. No i generalnie już teraz pośrednio Państwo, płacąc właśnie za rachunki za energię elektryczną, również płacicie za ten system ETS1, czyli tak naprawdę za tą politykę klimatyczną. Płacicie również na przykład zakupując materiały budowlane. No i w 2020 roku, kiedy przyjęto pakiet Fit for 55, czyli ograniczenie emisji gazów cieplarnianych o 55% do 2030 roku, państwa członkowskie podjęły decyzję o rozszerzeniu systemu ETS1 na transport drogowy i na budownictwo. Co to oznacza? No to oznacza, że paliwa kopalne, które służą do zasilania pojazdów, które służą do tego, aby ogrzewać budynki, no będą opodatkowane tym wykupieniem uprawnienia do emisji gazów cieplarnianych. No i ostatecznie w 2021 roku zapowiedziano powstanie tego systemu ETS2, przyjęto odpowiednie dyrektywy, no i ostatecznie ustalono, że ten cały system obejmie poza właśnie budownictwem i transportem drogowym również żeglugę i wszedł w życie. Zapytacie Państwo, no skoro jest ETS1, no to po co wymyślać ETS2, bo można byłoby po prostu te sektory włączyć w ten system ETS1 i nie byłoby żadnego problemu. No różnica polega na tym, że ETS1 nie ma żadnej maksymalnej ceny za emisję dwutlenku węgla, a w ETS2 właśnie w tej dyrektywie taki zapis się znalazł, bo maksymalna cena za jedną tonę dwutlenku węgla to 45 euro. No i okazuje się, że również w tej dyrektywie zapisano takie zobowiązanie, takie przepisy zawarto, że jeśli cena tego uprawnienia będzie bardzo szybko wzrastała, no to wypuści się kolejną liczbę uprawnień na rynek, żeby obniżyć cenę emisji za jedną tonę. Ile to będzie kosztowało? Bo to na pewno Państwa najbardziej interesuje, no bo już wiemy, że w ramach systemu ETS 1 pośrednio za tą politykę klimatyczną w niektórych towarach już płacimy. No ale ETS 2 jest o tyle wyjątkowy, że tak naprawdę dotknie każdego właściciela budynku i każdego właściciela pojazdu i to niemałą kwotą. Dlatego, że gdybyśmy jako podstawę naliczania nowego podatku przyjęli ten maksymalny pułap ceny 45 euro za tonę dwutlenku węgla, no to okazuje się, że olej napędowy od 2027 roku zdrożeje o 53 grosze na litrze. Węgiel zdrożeje o 580 zł za tonę od 2027 roku. Gaz ziemny 400 zł więcej za tonę od 2027 roku. Ale to nie koniec. To jest właściwie to jest dopiero początek. Dlatego, że analitycy, zwłaszcza taki think tank WEIT, oni przygotowywują analizy, oni przygotowywują badania. No i wyliczyli, że ta tona za emisję może wzrosnąć, ta cena za jedną tonę dwutlenku węgla może wzrosnąć nawet do 200 euro za tonę w 2031 roku. No co to oznacza? No to oznacza, że ta cena tego oleju napędowego w 2031 roku może być droższa nawet o 2 zł i 30 groszy. Skąd to się bierze? No bierze się to z tego, że analitycy przewidują znaczny wzrost cen uprawnień do emisji w ciągu pierwszych kilku lat funkcjonowania ETS 2, ponieważ początkowa nadwyżka i stosunkowo wysoka podaż uprawnień po 2030 roku zmieni się, krótko mówiąc, w deficyt uprawnień w efekcie zwiększonego popytu ze strony uczestników rynku ETS 2. No o co chodzi? No o to chodzi, że tych uprawnień, że podmiotów, które będą musiały wykupywać te uprawnienia, będzie dużo więcej niż będzie dostępnych ich na rynku. To oznacza, że one będą automatycznie dużo droższe. Zapytacie Państwo, no ale to mnie nie dotyczy, ja nie jestem zobowiązany wykupywaniem tego całego ETS-u, tego całego uprawnienia. To prawda, bo Ministerstwo Klimatu podało, że podmioty, które będą objęte tym obowiązkiem wykupywania tego uprawnienia, no <clears throat> to będzie podmiot prowadzący działalność w zakresie dopuszczania do konsumpcji paliw silnikowych i paliw do spalania wykorzystywanych w ogrzewaniu i transporcie drogowym.
No tak, to jest prawda, że Państwo jako konsumenci, jako odbiorcy końcowi nie będziecie płacić tego podatku. To nie jest tak, że Państwo dostaniecie ten podatek i tutaj musicie zapłacić, czy tutaj musicie Państwo zapłacić ETS 2. To nie będzie tak wyglądało. Ten podatek po prostu będzie zaszyty w cenie i ten podmiot, który dostarcza Państwu na przykład gaz ziemny do ogrzewania domu, no będzie to uprawnienie musiał wykupić, a to oznacza, że ten koszt będzie musiał automatycznie przerzucić na odbiorcę końcowego. To jest gigantyczna podwyżka. To jest podatek, o którym się mówi, że jest wprowadzany po cichu. To jest dyrektywa, która musi zostać implementowana i tak naprawdę resort klimatu, resort, który jest odpowiedzialny za prowadzenie tej dyrektywy, za implementację tej dyrektywy, opóźnia legislację. No to jest oczywiste, że nikt nie chce wziąć odpowiedzialności za te przepisy, nikt nie chce wziąć odpowiedzialności za wzrost kosztów utrzymania gospodarstwa domowego, no bo ten podatek, ta opłata, no tak naprawdę dotknie każdego z nas i nikt przed tym podatkiem tak naprawdę nie ucieknie, bo wystarczy, że będziecie Państwo tankować swoje auto, no i okazuje się, że automatycznie będziecie Państwo również płacić ETS 2, nawet o tym nie wiedząc. W zeszłym roku również Warsaw Enterprise Institute przygotował taki raport dotyczący tego całego systemu ETS 2, tytułując go Zapłacą najubożsi. Dlaczego? No bo to właśnie oni będą <laughs> najbardziej dotknięci nie tylko przepisami polityki klimatycznej wynikających właśnie z dyrektywy ETS 2, ale również innych dyrektyw, tak? Dyrektywy budynkowej, zakazu sprzedaży nowych aut spalinowych, wzrostem cen żywności spowodowanych wprowadzaniem polityki klimatycznej w rolnictwo. No i Warsaw Enterprise Institute wyliczył, i to są wyliczenia już sprzed ponad przed roku, że przeciętne polskie gospodarstwo domowe po wejściu w życie ETS 2 straci poniesie koszt między 1500 zł, a nawet do 7000 zł. Zapytacie Państwo, kiedy to wszystko wchodzi w życie? No, wchodzi to wszystko w życie w 2027 roku, chyba że ceny surowców będą na tyle wysokie, że zostanie to opóźnione o rok. Jest taka furtka w tej dyrektywie, że można te przepisy opóźnić o rok. Co może zrobić polski rząd? Czy da się te przepisy zatrzymać? To są w ogóle najczęściej zadawane pytania. Czy da się coś z tej polityki klimatycznej jeszcze zatrzymać? To jest pytanie do przedstawicieli rządu, czy będą implementować tę dyrektywę, no bo jedynym rozwiązaniem po prostu jest brak implementacji tejże dyrektywy. Natomiast to oznacza, że Polska jako państwo członkowskie naraża się na wszczęcie procedury naruszeniowej, naraża się na kary, które mogą być tutaj nakładane w związku z tym, że nie jest przestrzegane unijne ustawodawstwo. Nie spodziewam się, żeby to miało miejsce. Spodziewam się różnego rodzaju ruchów, żeby jak najbardziej zniwelować ten skok cenowy, który miałby mieć miejsce od w 2027 roku czy w 2028 roku, żeby po prostu konsument końcowy nie odczuł. Natomiast no, musicie mieć Państwo tego świadomość, że no, polityka klimatyczna Konkretnie wchodzi do państwa gospodarstw domowych, wchodzi do państwa aut, wchodzi za pomocą czy ETS-u 1, czy innych aktów prawnych i jest bardzo, bardzo kosztowna. Bo tak naprawdę musicie Państwo pamiętać, że dla wielu gospodarstw domowych kwestia emisyjności to nie jest żadna kwestia wyboru, że no ja chcę emitować więcej. To nic z tych rzeczy. Po prostu w większości polskich gospodarstw domowych, zdecydowanej większości gospodarstw domowych nie stać na to, żeby zakupić auto elektryczne, żeby wymienić źródło ogrzewania we własnym domu, żeby zainwestować w jakąś nową technologię, bo one są po prostu po pierwsze bardzo drogie, a po drugie często zupełnie nieefektywne. I tak naprawdę zamiast zmniejszenia emisyjności będziemy mieć po prostu zmniejszenie zasobności portfeli Polaków. Jak powiedziałam wcześniej, dyrektywa ma tę właściwość, że musi być implementowana przez państwo członkowskie. Resort klimatu tłumaczy, że to jest bardzo złożona sprawa, że jest to sprawa bardzo kompleksowa, że trzeba tutaj różne interesy zważyć. Ta implementacja powinna mieć miejsce już w tym roku, powinna być gotowa po prostu polska ustawa, która wprowadza tę dyrektywę w życie. Oczywiście <laughs> nikt nie będzie o tym mówił głośno i nikt nie będzie o tym debatował w mediach głównego nurtu, dlatego że to jest zupełnie niepopularny temat zarówno dla PiS-u, który po prostu na tę politykę klimatyczną się zgodził i to za ich rządów przyjęto Europejski Zielony Ład, pakiet Fit for 55 i z tego wynika też ETS 2. No i z drugiej strony mamy <laughs> obecny rząd, który również po prostu tę politykę w dużej mierze po prostu popiera, a koszty będą gigantyczne z tejże ustawy. Zachęcam do tego, aby podzielić się tym materiałem, bo to są bardzo, bardzo ważne informacje dla Polaków, dla przeciętnego gospodarstwa domowego, żeby w swoich budżetach liczyć się również z tym kosztem, który w 2027-2028 roku w państwa gospodarstwach domowych może się pojawić, żeby wiedzieć, że ten wzrost cen utrzymania budynków, utrzymania auta spalinowego po prostu wynika również z prowadzonej polityki klimatycznej Unii Europejskiej, bo tak naprawdę nie usłyszycie o tym w mediach głównego nurtu, nie usłyszycie Państwo o tym w wiadomościach, w różnego rodzaju serwisach informacyjnych, dlatego tym bardziej zachęcam jak zawsze do tego, żeby zasubskrybować mój kanał, podzielić się tymi treściami, bo one są bardzo istotne, bardzo ważne jest, żebyście Państwo po prostu o tym wiedzieli i mieli tego świadomość.